Od jak dawna tutaj mieszkasz?
Ja mieszkam tutaj niecały rok. Bardzo szybko się musiałam odnaleźć w tym miejscu, ale też bardzo szybko je znalazłam. I tak naprawdę jak zobaczyłam to mieszkanie, mówię: wow, ja tu będę mieszkała, ja tu się dobrze odnajdę. Ja tylko zapytałam, jaki jest numer mieszkania. Dostałam odpowiedź 13, mówię, biorę. <laughs> Pechową, szczęśliwą trzynastkę biorę. No i tak też się stało i tak naprawdę w przeciągu tygodnia zaaranżowałam wszystkie wnętrza, bo robię to sama. I tak to wygląda. Tutaj powstaje większość moich projektów, natomiast ja bardzo dużo też rzeczy organizacyjnych załatwiam w międzyczasie. Na dzień dzisiejszy mam tak fajny team, z którym współpracuję, że oni mnie też w większości tematów odciążają. Ja już, wiesz, też nie mam na tyle możliwości, żeby wszystko mieć pod kontrolą, tak? Mam bardzo dużo zainteresowań w swoim życiu. Między innymi są tam puchary z amatorskich mistrzostw Polski w pływaniu, w wyścigach kartowych, plus jeszcze ze szkoły muzycznej nagroda za grę na pianinie. Miałam wtedy 16 lat, jak uzyskałam tą nagrodę. Byłam taka dumna, <laughs> słuchajcie, że głowa mała. A dzisiaj postawiłam to wszystko w jednym miejscu. Duża część jest też u mojej mamy w domu, ponieważ ja tańczyłam 11 lat. Ale tego wszystkiego bym tutaj nie pomieściła. Także mam tylko swoją jakąś tam ulubioną część.
Zuzia powiedziała, że mogę się tutaj czuć jak u siebie, co właśnie czynię i zapraszam Was do pokoju, no nie wiem, w sumie relaksu, czy to jest taki pokój wyciszenia?
Dokładnie. To jest pomieszczenie, miał być to pokój gościnny, natomiast ze względu na to, że ja jak mam gorsze dni albo po prostu mam większą ilość stresu, to siadam i gram. I to jest dla mnie najlepsza forma relaksu, poza sportem oczywiście, który potrzebuję, to sporo gram. Wróciłam teraz do grania całkiem niedawno i mam cudowną <laughs> panią, która mnie przyjęła z powrotem po kilku, kilku dobrych latach. My już ze 20 lat tak gramy razem. I wróciłam do niej ponownie, także zaczynam nowy repertuar i może następnym <laughs> razem wam się pochwalę, ale nie dzisiaj. <laughs> Dostałam od rodziców na urodziny to pianino w momencie, kiedy podjęłam decyzję, bo mnie bardzo długo tato namawiał, żebym grała na pianinie. I podjęłam w końcu tę lekcję, bardzo mi się spodobało gra na pianinie i dostałam od rodziców po pierwszym roku gry, bo nie od razu, powiedzieli, że jak będziesz grała już jakiś utwór i tobie się to spodoba, to wtedy sprezentujemy tobie na urodziny pianino. No i oto też dostałam pięknego Petrofa.
Lata, lata temu. Ja już teraz nie wiem, ile ono ma lat, ale myślę, że na pewno ponad 12.
Znajdujemy się na pierwszym piętrze Twojego apartamentu i muszę przyznać, że to jest taki dość nietypowy układ, bo na dole masz taką część, gdzie pracujesz, a na górze odbywa się, można powiedzieć, codzienne życie. Kuchnia, salon.
Tak, pomimo tego, że mam biuro w domu, chciałabym rozgraniczyć jednak swoje jakby życie codzienne i prywatne od pracy. Staram się to robić, dlatego że to jest bardzo duże obciążenie na co dzień. I tak, tutaj mamy tak naprawdę salon, kuchnię, sypialnię, toaletę i garderobę. Na dole już jak widzieliście byliśmy, natomiast to jest taka moja ulubiona część w domu, w której lubię bardzo się relaksować i wieczorem sobie posiedzieć, pokontemplować, <laughs> pooglądać różne ciekawe nowe projekty, które się pojawiają. Lubię czytać, mam tak naprawdę literaturę z różnych, bym powiedziała, kategorii, branż, <laughs> no bo to już branże są, jakby nie patrzeć. Mam sporo fajnych takich katalogów limitowanych, tak jak na przykład ten Diora, który tam leży. Dużo związanych z modą, natomiast też jest sporo związanych ze sztuką. Ja uwielbiam gotować. I jak mam jeszcze dla kogo i mam odbiorców więcej niż 5, to jestem przeszczęśliwa, <laughs> bo ja zawsze się śmieją, że ja gotuję jak dla wojska, że porcje są gigantyczne. Natomiast tak, kuchnia jest jasna, cała na biało. Ja bardzo lubię dodawać jakieś różne elementy czerni, bieli. Prostota.
Ile metrów ma Twoje mieszkanie?
120. 120 metrów ma mieszkanie, natomiast przestrzeń jest bardzo dobrze zagospodarowana. Jak możecie sami zobaczyć, mam podział dołu i góry, także mogę odseparować sobie różne pomieszczenia dowolnie w zależności od tego, jaką mam potrzebę.
Tajemnicze wejście w kuchni. Co to jest właśnie?
Zapraszam. To jest garderoba. Także wszyscy się śmieją, że taka druga lodówka, że niby tu jest lodówka, a to nie lodówka, bo to jest moje miejsce, no takie najbardziej tajemnicze. Także
Muszę przyznać, że kuchnia zrobiła na mnie wrażenie, oczywiście. Twój gabinet również, no ale jednak jestem kobietą i tutaj garderoba. No powiem Ci szczerze, że myślę, iż nie jedna z nas mogłaby pozazdrościć Ci takiej wspaniałej kolekcji.
ja muszę mieć porządek. Ja przede wszystkim uważam, że zaczynamy dzień od wejścia do garderoby i to, jak my wyglądamy, to jesteśmy później samą wizytówką, samym, jakby samą dla siebie, tak? I no to jest fakt. Ja pedantycznie układam te rzeczy, wszystko jest dopasowane kolorystycznie, dużo łatwiej jest wybierać wtedy rzeczy, dużo łatwiej jest komponować stylizację.
Natomiast no, ja lubię ciuchy. Ja lubię ciuchy, lubię kolekcje, lubię nowe rzeczy, nowe trendy, ale nie ukrywam, że jest w tej garderobie bardzo dużo rzeczy, które są leciwe. Mam czasami rzeczy po 10-15 lat i wyciągam je z szafy i na nowo są cool, także to jest super.
Zaryzykuję teraz pytanie, Zuzia. Dużo wydajesz na ubrania?
Coraz mniej, chciałabym <laughs> zauważyć. Nie, miałam taki moment, że faktycznie bardzo dużo rzeczy kupowałam i co tak naprawdę co mi wpadło w oko, to pozwalałam sobie po prostu na to, żeby popełnić ten zakup. Ale dziś bardzo dużo rzeczy mieszam. Coś nowego dodam do czegoś starego, wyciągnę coś z szafy, okazuje się, że to jest totalnie cool i ja to w ogóle chcę już założyć tu i teraz, ale albo pogoda mi nie sprzyja, albo przyszykowane mam często gotowe stylizacje, one sobie czekają na odpowiedni dzień. Także ja mieszam. Już teraz mam taki moment, że chyba mam inne potrzeby i inne zainteresowania, także tam skupiam swoją uwagę. Ja jestem niesamowitą fanką waz. Dwie niestety zbiły mi się przy przeprowadzce, natomiast czekam na nowe. Mam nadzieję, że ten kurier, co pukał na dole, to właśnie z wazami. Tak, tą wazę akurat sprowadziłam z Maroko. Mam do niej wyjątkowy sentyment, bo ona tak naprawdę podróżuje ze mną przez wszystkie mieszkania i przeprowadzki, które przeszłam. Ale też mam bardzo dużo rzeźb. Lubię rzeźby. Staram się je tak dozować sobie, jeżeli chodzi o aranżowanie wnętrz. Natomiast jedną z moich ulubionych jest Jeff Koons, dmuchany piesek, który stoi tam na półeczce, także możecie zaraz sobie tam zajrzeć.
Czy masz w domu swoje ulubione miejsce?
Tak, ta kanapa.
Ta kanapa z widokiem tutaj, rozumiem, na przestrzeń na dole.
Ta kanapa, mam kontrolę nad całym mieszkaniem, mogę zajrzeć i na dół i tak naprawdę wiem, co się dzieje w kuchni, ale przede wszystkim jest to kanapa, którą kochają moi wszyscy goście. Ponieważ zapadasz się w tej kanapie i generalnie praktycznie nie widzę moich znajomych, bo oni sobie śpią. Wiesz, <laughs> i to tak wygląda. Tak, dlatego ja też uwielbiam to miejsce, bo ja tutaj po prostu odpoczywam. Ja mam ten swój czas wieczorem, po południu, czasami jak się zdarzy, że mam mniej pracy, to mogę sobie usiąść, wychillować, popracować z tego miejsca. Planuję tutaj zrobić taki space, gdzie będę mogła zapraszać swoich przyjaciół, znajomych, bo jest to dla mnie ważny czas. Ja bardzo lubię zapraszać gości, gotować wspólnie. Mam plan taki, żeby rzucić na tą ścianę kino letnie i po prostu, żebyśmy mogli sobie wieczorami chillować i odpoczywać.
Ty bardzo dbasz o swoją suczkę, bo wszędzie są miejsca dla niej, tak właściwie.
Tak, Lili jest absolutnie częścią mnie. Ja ją traktuję jak swoje małe baby. Teraz co prawda jest po dość poważnej kontuzji, jest po operacji, natomiast myślę, że nie będzie problemu, żeby ją zaprosić i z nami ugościć.
Ale Lili jest dla mnie bardzo ważna. To jest moja druga połówka. Ja z nią się nie rozstaję. My codziennie rano o 7:00 wychodzimy na spacer, jedziemy na wał, tam po plaży spacerujemy, często po wale, wygłupiamy się, no ale teraz ten czas mamy niestety na długo, długo wyjęty.